Słuchajcie, widzimy się, słyszymy? Możemy zaczynać.
Drodzy Państwo, chcielibyśmy powiedzieć o trzech sprawach, o trzech ustawach, które w tej chwili są w Sejmie. Trzech ustawach, które są bardzo ważne dla polskiego rolnictwa, dla polskiego rolnika, ale również dla takiej naszych interesu narodowego. Pierwsza ustawa to jest ustawa, którą my złożyliśmy, projekt ustawy w lutym tego roku, ustawa dotycząca dodatku emerytalnego dla sołtysów. Tutaj jest ustawa, która reguluje pewne sprawy dotyczące stażu sołtysów. W zapisie z maja 2023 roku jest zapisane, że sołtys musi być dwie kadencje, pełnić funkcję sołtysa i 8 lat. I bywało tak często, że brakowało kilka dni czy kilka tygodni sołtysowi, żeby dostał dodatek. W lutym złożyliśmy taką poprawkę, która reguluje tą sprawę, że sołtysi, ci, którzy nie mają pełnych 8 lat, będą dostawać dodatek emerytalny. Dotyczy to, drodzy Państwo, około 1000 sołtysów w Polsce, jak również ci sołtysi, którzy pełnili funkcję przed 90 rokiem. Również oni będą objęci tą ustawą, również taką ustawę złożył Senat. To są ustawy zbieżne, ale to nasza Prawa i Sprawiedliwości ustawa była pierwsza. To my jako Prawo i Sprawiedliwość pierwsi uchwaliliśmy ustawę w 23 roku, która daje dodatek emerytalny dla sołtysów, tak jak dla ochotników strażaków, tak również dla sołtysów. Wiele osób robiło sobie kampanię wyborczą na tym, że taki dodatek wprowadzą. Nie wprowadzili, to Prawo i Sprawiedliwość taką ustawę wprowadziła. Druga ustawa to jest ustawa dotycząca spółdzielni rolniczych. Wiele partii, wiele ugrupowań w kampanii wyborczej mówi o tym, że musimy rozwijać spółdzielczość w Polsce, aby rolnicy polscy się organizowali, jednoczyli, bo to jest dobre dla konkurencji tych rolniczych przeciwko koncernom, a szczególnie tym koncernom zagranicznym. I drodzy Państwo, zonk, ustawa, która pomaga, aby rozwijały się spółdzielnie w Polsce, żeby zmniejszyć ilość spółdzielców z 10 do 4. Opcje rządzące w tej chwili zagłosowały przeciwko takiej ustawie. Także ci sami, którzy wychodzą na wieców wyborczych i mówią, że są za spółdzielniami rolniczymi, taka ustawa, którą złożyliśmy my jako Prawo i Sprawiedliwość, zagłosowali przeciwko takiej ustawie. Prawo i Sprawiedliwość złożyło takich 16 ustaw i to złożyliśmy pod koniec zeszłego roku i początkiem tego roku. I drodzy Państwo, te ustawy leżą w większości w zamrażarce. Czasami któraś z tych ustaw jest w jakiś sposób poddana pod prace sejmowe. A rząd złożył tylko jedną ustawę. To pokazuje, że rząd, jeżeli chodzi o rolnictwo, nie robi nic. Zresztą ostatnio jeden z wiceministrów powiedział to sam otwarcie, że w ministerstwie są nudy. No tutaj zalecałbym panu ministrowi Siekierskiemu, żeby pogonił wszystkich ministrów do roboty, bo rolnicy czekają. Dziś, gdy są żniwa, dziś, gdy rolnicy pracują w pocie czoła, wiceminister wychodzi i mówi, że są nudy. To jest naprawdę poniżanie polskiego rolnika. Ja chcę podziękować wszystkim rolnikom za ich trud, za to, że pracują, że mamy bezpieczeństwo żywności, a szczególnie dzisiaj, gdy są żniwa. Ale chcę powiedzieć również o trzeciej ustawie. Trzecia ustawa jest, która dotyczy sprzedaży polskiej ziemi. To my w 2016 roku wprowadziliśmy ustawę, która zabezpieczała polską ziemię i dziś również taka ustawa jest złożona i złożyliśmy poprawkę. Poprawkę bardzo ważną, żeby zabezpieczyć na kolejne 10 lat obrotem ziemi polskiej, ale na ten temat powie więcej pan minister Sałek. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, dzisiaj w polskim Sejmie jest kolejny etap prac legislacyjnych dotyczący zmiany ustawy o wstrzymaniu wyprzedaży ziemi rolnej, a także zmiany ustawy o nieruchomościach rolnych. Ta ustawa jest z druku poselskiego Polskiego Stronnictwa Ludowego i ona zmienia tą ustawę z roku 2016, która wprowadzała ograniczenia dla spekulacyjnego handlu ziemią. To wówczas rząd Prawa i Sprawiedliwości i prezydent Andrzej Duda podpisali tą ustawę, podpisał tą ustawę w 2016 roku, która ograniczała spekulacyjny handel polską ziemią rolną. Dzisiaj nasze obawy budzi sytuacja taka, że oprócz pewnych zmian technicznych związanych z wymaganiami prawa europejskiego, tutaj chodzi o pomoc de minimis, w ramach tej ustawy, w którym jest zawarty szereg katalogu wyłączeń co do wstrzymywania wyprzedaży ziemi, pojawia się furtka, która może powodować, że ziemia z zasobu własności rolnej Skarbu Państwa będzie mogła być sprzedawana, jeśli będzie uznana za ziemię nierolną, ponieważ polskie państwo w ramach swojego funkcjonowania posiada ziemię, która może być rolną, leśną czy ziemią nierolną. Nasze obawy budzi sytuacja związana z tym, że właśnie pojawia się w tej ustawie furtka, która mówi o tym, że będzie można sprzedawać w ramach tak zwanego wyłączenia spod ustawy ziemię, która jest własnością Skarbu Państwa, ale nie jest ziemią rolną, która w konsekwencji może też być przekazywana na różnego rodzaju działalność, także działalność, która nie jest koniecznie związana czy z funkcjonowaniem samorządu, czy jakichś innych organizacji. Natomiast bardzo ważną sprawą, o której wspomniał pan poseł Telus, jest to, że Ta ustawa, która dzisiaj jest zmiana, ona funkcjonuje jeszcze do roku 2026. Natomiast poprawka klubu Prawo i Sprawiedliwość idzie w tym kierunku, aby to moratorium, które za 2 lata będzie wygasać co do ochrony polskiej ziemi rolnej, było wydłużone o kolejne 10 lat, czyli żeby już teraz na tym posiedzeniu Sejmu przyjąć wydłużenie ochrony polskiej ziemi rolnej do roku 2036, co jest bardzo ważne i miejmy nadzieję, że ta poprawka zyska akceptację większości sejmowej.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, dotychczasowa ustawa pozwala, że obrót ziemią jest między polskimi rolnikami. To polscy rolnicy właśnie między sobą sprzedają tę ziemię jeden drugiemu i wprowadziliśmy również ustawę, gdzie rolnik może przejść na emeryturę bez przekazywania swojej ziemi, czyli dalej może gospodarzyć na swojej ziemi i myślę, że to jest bardzo ważne, bo w wielu sprawach było tak, że rolnik nie miał komu przekazać tej ziemi, a musiał się wyzbyć jej w jakiś sposób, żeby właśnie otrzymać emeryturę. My żeśmy wprowadzili tą ustawę i ta ustawa jest bardzo dobra. Dlatego chcemy przedłużenia tej ustawy do roku 2036, bo chcemy chronić polską ziemię. Chcemy, żeby na polskiej ziemi pracowali polscy rolnicy, żeby była rozwiązywana również przedsiębiorczość, rozwijana przez polskie firmy, które chcą tutaj inwestować. I właśnie taki jest cel naszej ustawy.
Czy są pytania, drodzy Państwo? Skoro nie ma, drodzy Państwo, to chcę jeszcze raz wszystkim polskim rolnikom, bo jesteśmy w centrum żniw, złożyć najserdeczniejsze podziękowania, że pracują dla nas, dla naszego bezpieczeństwa żywnościowego. Proszę nie zwracać uwagi na właśnie takie wypowiedzi jak ostatnio, że w ministerstwie są nudy. My pracujemy dla państwa, żeby państwu miało jeszcze lepszą tą pracę, tą trudną pracę na roli. Jesteśmy z państwem, wiemy, że to wy zabezpieczacie, drodzy rolnicy, zabezpieczacie nas bezpieczeństwo żywnościowe i za to jesteśmy wam bardzo wdzięczni za wasz trud. Na tą pracę po prostu takim po staropolsku. Szczęść Boże!